Moi drodzy, dzień dobry. Nazywam się Agata Iżykowska-Uszczyk i witam Was na pierwszych warsztatach z cyklu Poezja i performans, czyli dotyczących wystawy czasowej Poezja i performans – Perspektywa wschodnioeuropejska, która jest prezentowana w Muzeum Współczesnym Wrocław. Ten cykl będzie składał się z czterech filmów, na których będziemy się skupiać na wybranych pracach z tej właśnie wystawy. Będziemy sobie odkrywać tajemnice, czym jest poezja, czym jest performance, w jaki sposób tworzyć działania performatywne, w jaki sposób tworzyć poezję nie tylko na papierze, no bo przede wszystkim jak pomyślimy o poezji, to kojarzy się nam ona z wierszami zapisanymi w tomikach poezji. Będą to też zajęcia warsztatowe, plastyczne. Będziemy wykonywać różne zadania, inspirując się działalnością artystów prezentowanych na tej wystawie. Jest to wystawa bardzo niezwykła, ponieważ możecie ją zwiedzić całkowicie online, co też dzisiaj sobie zrobimy. Więc przejdziemy już teraz do tej wystawy, do podstrony, którą znajdziecie na stronie Muzeum Współczesnego Wrocław. W zakładce wystawy znajdziecie właśnie Poezja i performans, perspektywa wschodnioeuropejska. Wystawa, która trwa od 27 marca do 8 czerwca tego roku. Znajdziecie tutaj wypisanych zaraz obok wszystkich artystów, którzy są prezentowani na tej wystawie i pojedyncze prace, które znajdują się jeszcze po prawej stronie. Jest to wystawa, która pokazuje, w jaki sposób artyści łączyli język, poezję, słowa, litery z działaniami w przestrzeni publicznej, z działaniami twórczymi, w jaki sposób też tworzyli i tworzą różnego rodzaju manifesty, wykorzystując język, i jak nie zgadzają się na użycie języka w takiej formie, jak możemy ją spotkać, czy to w przestrzeni miejskiej, na ścianach, w gazetach, i w jaki sposób też wykorzystują język, żeby tworzyć ulotne działania performatywne. Czyli tu jest ten kolejny człon tytułu naszej wystawy, performance, czyli takie działanie, które jest czymś ulotnym, jest działaniem, które rodzi się też z pewnej potrzeby na pewien moment, na pewien określony moment. I pokazuje ta wystawa, w jaki sposób też ci artyści performerzy wykorzystują słowo, język i jak zmieniają zapis poetycki, nie tylko umieszczając go na kartce i wykorzystując pióro czy długopis, ale na przykład wykorzystując własne ciało, czy wykorzystując ruch do tworzenia zapisów swoich poetyckich utworów. Moi drodzy, jeżeli chcecie poczytać więcej o tej wystawie, dowiedzieć się, skąd taki pomysł, jak kuratorzy podzielili tę wystawę, to tutaj pod całym opisem tej wystawy znajdziecie na samym dole informację od kuratorów, przewodnik po wystawie, w której to kuratorzy opowiadają o swoim pomyśle, tłumaczą niektóre prace prezentowane na tej wystawie, więc bardzo Was zachęcam, żeby tam zajrzeć.
Znajdziecie też dokumentację fotograficzną wystawy, tutaj zaraz poniżej, i od tego sobie dzisiaj zaczniemy. Zaczniemy od przejrzenia tej dokumentacji fotograficznej. Ja już ją wcześniej sobie otworzyłam. Poezja i performance, perspektywa wschodnioeuropejska, czyli taki napis wita nas od wejścia. I zatrzymamy się tutaj na chwileczkę, ponieważ jak zobaczycie, mamy pełen opis, ten, który znajdziecie w przewodniku, tutaj na ścianie, ale już tu w kolejnej sali znajduje się praca, która dzisiaj nas interesuje, ponieważ dzisiejszy tytuł warsztatów to jest poezja aktywna, czyli w jaki sposób poezja może aktywizować, ale jak też my możemy zaktywizować poezję. Więc ta część tutaj nas dzisiaj interesuje, ta, która jest tutaj w drugiej sali. Przejdziemy sobie od razu już do strony, na której znajduje się dokładna fotografia tej pracy, czyli do strony 31, nie, nawet nie 31, 34. Zobaczcie, jesteśmy w części wystawy, która nosi tytuł Interwencja w przestrzeni publicznej. Czyli wiemy już, że te nasze działania performatywne i poezja, którą będziemy omawiać w tej pracy, wyszła w przestrzeń publiczną. I jak popatrzycie uważnie, to tutaj został naklejony, powiększona fotografia archiwalna, która została użyczona przez artystkę Ewę Partum, która właśnie stworzyła poezję aktywną. To były działania performatywne, rozciągnięte w czasie. Ona je powtarzała w różnych miejscach, w różnych przestrzeniach, które polegały na tym, że zbierała litery wycięte z tektury, które można było kupić w sklepie i za pomocą tych liter dawno, dawno temu w sklepach tworzyć napisy i tworzyć banery. Czyli z takich liter po prostu układano napisy, na przykład co jest dzisiaj do kupienia albo czym zajmuje się dany zakład, tak? Ponieważ też były wykorzystywane w fabrykach do tworzenia komunikatów te litery. Tekturowe, więc twardsze, lepiej się zachowujące. I ona zbierała te litery i po prostu gestem bardzo spontanicznym rozrzucała je w różnych miejscach, w różnych przestrzeniach publicznych. Czy to w przejściu podziemnym, tak jak widzicie tutaj na fotografii archiwalnej, czy na przykład w przestrzeni naturalnej. W przestrzeni wystawy znajduje się też film, zaraz tutaj obok. Przejdziemy za chwilkę do tego filmu. Bardzo ważne jednak w tym działaniu jest to, co chciałabym, żebyście zapamiętali, czyli ten gest spontaniczności, ten gest spontanicznego rozrzucania liter. To będzie jedna z inspiracji, którą weźmiemy właśnie od tego działania twórczego Ewy Partum. Natomiast teraz, żebyście mieli lepszy ogląd jeszcze na to działanie artystki, zobaczymy sobie film, który jest dostępny na Art Museum. Film trwa prawie 6 minut, więc nie zobaczymy go wspólnie w całości, ale możecie sobie do niego spokojnie, spokojnie wrócić. Zobaczcie, tutaj mamy lata tworzenia tego konkretnego działania w przestrzeni naturalnej 71-73. Film jest bez dźwięku, więc możemy sobie tylko wyobrazić cały akompaniament natury, ptaków, zwierząt, które jej tutaj towarzyszą w tej przestrzeni naturalnej. Tak, zobaczcie, że ona nie wybiera tych liter, po prostu takim gestem rozrzucania, teraz je akurat rozdziela, rozsypuje w przestrzeni naturalnej te litery, tak, tworząc poezję aktywną. Oczywiście, gdybyśmy chcieli przeczytać te słowa, które nam się tutaj przypadkowo układają z tych liter, nie powstałyby żadne konkretne wyrazy. Ale najważniejszy jest właśnie ten gest spontaniczności, że słowa czasem, które powstają w takich gestach, nie muszą nic znaczyć. Liczy się sam gest pewnego porzucenia, odrzucenia, takiego właśnie aktywnego działania ze słowem, że nie tylko biernie, czyli bez żadnej aktywności przyjmujemy dane słowa, ale też generujemy je w taki aktywny, aktywny sposób. Przejdziemy sobie jeszcze, zobaczcie właśnie, jakiej wielkości są to litery, żeby były wyraźne, dobrze reprezentujące się w przestrzeni. Tak, zobaczcie, tutaj przewinęłam, żebyśmy mogli zobaczyć jeszcze ten gest spontanicznego rozrzucania liter przez Ewę Partum. Tak, zobaczcie, że teraz jest łąka, jest inna przestrzeń, ale one się ciągle bardzo dobrze odcinają w przestrzeni, są dobrze widoczne. O, właśnie ten gest takiego swobodnego opadania będzie dla nas dzisiaj bardzo, bardzo istotny. Mam nadzieję, że to zapamiętaliście, właśnie ten gest swobodnego rozrzucania liter, takiej zabawy też z literami, że można tworzyć pewne aktywne działania przy ich wykorzystaniu. Ewa Partum jest artystką współczesną, natomiast nie jest jedyną artystką, która wykorzystywała słowa. Kiedy przejrzycie dokumentację, znajdziecie innych artystów, którzy wykorzystywali słowa. Ja natomiast chciałabym Wam pokazać pewne działanie, które będzie nam potrzebne w części warsztatowej. Działanie wypromowane przez artystów ponad 100 lat temu. Przejdziemy sobie już teraz do części pogłębiającej, wprowadzającej w warsztaty. Wejdziemy sobie w poezję aktywną. I tutaj chciałabym Wam pokazać pewne kolaże, które mają prawie już 100 lat. Zostały one stworzone przez Hugo Balla, który był dadaistą i Hugo Ball tworzył poezję dadaistyczną, która była trochę taką poezją aktywną, poezją spontaniczną, ponieważ wycinał litery z gazet albo wycinał słowa z gazet, następnie wrzucał je wszystkie do woreczka, losował poszczególne słowa, rzucał na kartkę i układał, przyklejał je do kartki. Czyli tworzył, zobaczcie, taki gest aktywny, gest spontaniczny nam się tutaj też pojawia. I Słowa, które powstawały, nie miały często żadnego znaczenia, jeżeli wycinał tylko litery i je naklejał. A jeżeli wycinał całe słowo i układał z nich wiersz, no to bardzo często on nie miał żadnego znaczenia. Ale taki gest właśnie przełamania tej tradycji tworzenia linearnych utworów poetyckich, gest pewnego sprzeciwu był tutaj bardzo, bardzo istotny. Zobaczcie, to jest taki najbardziej znany kolaż dadaistyczny, czyli połączenie, poprzyklejanie poszczególnych elementów do kartki. Tutaj mamy Kurta Schmittersa, Theo van Doesburga, czyli jednych z czołowych dadaistów tworzących właśnie taką spontaniczną, dadaistyczną poezję. I moi drodzy, właśnie tworzenie takiej poezji dadaistycznej, ten gest rozsypania, pewien gest spontaniczności są dla nas dzisiaj ważne w części warsztatowej. Do dzisiejszej części warsztatowej będą nam potrzebne proste rzeczy. Będą nam potrzebne gazety, klej, nożyczki, kartka. Może być nam też potrzebny mazak. Jeżeli nie macie gazet, z których moglibyście powycinać litery, w tym poście znajdziecie udostępnione literki kolorowe, które możecie sobie powycinać, które mogą Wam się przydać do Waszego tworzenia poezji aktywnej. Natomiast jeżeli macie gazety, to mogą one posłużyć właśnie nam do tego działania. Natomiast już kiedy przygotujecie te wszystkie przedmioty do naszego działania, zobaczcie, ja przygotowałam akurat gazety, nożyczki, mam klej, którym będę przyklejała poszczególne słowa i mazak, któremu na końcu się posłużę przy nadawaniu tytułu mojemu utworowi poetyckiemu. Mam też przygotowane gazety i kartki, na których będę naklejała mój skomponowany utwór dadaistyczny. W tworzeniu mojego utworu dadaistycznego wycinałam takie litery i takie słowa, które są duże. Czyli trochę stosując to, co Ewa Partum, wybierałam te litery, które będą dobrze, dobrze wyraźne, będą odcinać się od tła, więc wybierałam po prostu tytuły, które są najbardziej rzucające się w oczy. I też bardzo ważna rzecz takiej spontaniczności, którą możemy wziąć i zainspirować się od dadaistów. Dadaiści nie wybierali, wycinając fragmentów z gazet, tych rzeczy, w które się wczytywali, które miały dla nich jakiś głębszy sens. Nie, oni po prostu wybierali to, co akurat im się rzuciło w oczy, to, co akurat im się spodobało. Więc możecie powycinać z gazet Wy sami te słowa, te hasła, te tytuły, które Wam się rzucają w oczy, które Wam się podobają. Możecie też poprosić rodziców, opiekunów, rodzeństwo, babci, ciocie, kogokolwiek o to, żeby wyciął te słowa czy te litery za Was, co będzie jeszcze takim bardziej spontanicznym gestem, bo nie będziecie wiedzieć po prostu, jakie litery czy jakie słowa zostały dla Was przygotowane. Możecie też wykonać ten warsztat wspólnie z kimś, czyli właśnie nawzajem na przykład sobie powycinać litery i powycinać słowa. Ja też powycinałam, tak jak tutaj widzicie, większe i jednak mniejsze słowa, żeby była różnorodność też graficzna w moim utworze. Tak jak widzieliście w utworze dadaistycznym, one bardzo często są różne, żeby też graficznie tworzyły jakieś ciekawe, ciekawe układy. Pocięłam te słowa właśnie na pojedyncze wyrazy. Będzie mi to potrzebne za chwilkę do tego działania spontanicznego w tworzeniu utworu. Więc możecie też przygotować na przykład sobie woreczek, tak jak dadaiści, z którego będziecie losować, albo możecie też wykonać tym sposobem, który ja Wam tutaj prezentuję. Możecie wybrać też większą ilość kolorów w swoich utworach. Ja miałam akurat w gazecie dość ograniczoną kolorystykę, więc w większości mam czarno-białe albo takie czarno stonowane tło moich wyrazów, ale to nie szkodzi. Możecie bardziej poszaleć i stworzyć jeszcze bardziej kolorowe słowa i bardziej kolorowe kompozycje w swojej poezji aktywnej, tak jak widzieliście chociażby u dadaistów. Więc wytnijcie tyle słów, ile potrzebujecie. Ja wycięłam tylko kilka, żeby Wam dać przykład, jak ta forma aktywności warsztatowej ma wyglądać. Możecie wyciąć 10, 15, 30, w zależności od tego, jak bardzo złożony i jak bardzo skomplikowany utwór poetycki chcecie mieć. A możecie też go później przyklejać na większą kartkę niż A4, czyli na jeszcze większą niż tą, którą ja tutaj Wam prezentowałam. I kiedy już macie wycięte wszystko, bierzecie kartkę, bierzecie powycinane słowa i takim spontanicznym gestem, jak zrobiła to Ewa Partum, rzucamy po prostu słowa na kartkę i w naszym utworze zostaną te słowa, które po prostu zostały na kartce, które trafiły akurat na przestrzeń kartki. Zobaczcie, ile słów u mnie poleciało poza kartkę. Możecie je wykorzystać, później pozbierać i zrobić z nich kolejny spontaniczny, rozsypany utwór poetycki. Z tych słów, które zostały na kartce, po kolei też pewnym spontanicznym, bez takim refleksyjnym gestem smarujemy je klejem i naklejamy jeden koło drugiego, tworząc nasz dadaistyczny utwór. Pamiętajcie, żeby były dobrze przyklejone, żeby Wam później nie poodpadały. Możecie z tych swoich utworów poetyckich zrobić na przykład później wystawę.
stworzyć kilka, zaprosić właśnie rodziców, rodzeństwo, opiekunów do zrobienia tych utworów i stworzyć wspólną wystawę. Jesteśmy bardzo ciekawi, jakby taka Wasza wystawa wyglądała, więc jakbyście mieli ochotę, wyślijcie nam zdjęcia. Tak wygląda mój utwór. Duże, większe, mniejsze słowa, bardziej czy mniej widoczne teraz. Ja jeszcze postanowiłam na sam koniec mój utwór, żeby miał swój tytuł, więc tytułuję go pisząc mazakiem na samej górze jego tytuł, czyli Sztuka Słowa. Tak, to jest mój tytuł stworzonego przeze mnie utworu. Moi drodzy, możecie się pochwalić nam swoim utworem, jaki stworzyliście, czy stworzyliście wystawę na przykład ze swoich utworów, jaki tytuł wymyśliliście. Dajcie nam znać. Natomiast zapraszam Was na kolejne zajęcia, na kolejne warsztaty dotyczące tej wystawy czasowej Poezja i Performance. Na kolejnych zajęciach będziemy rozmawiać o tym, czy nasze ciało może mówić, w jaki sposób tworzyć komunikaty niewerbalne. Też sobie wrócimy do wystawy czasowej Poezja i Performance i tam przyjrzymy się innej polskiej artystce, która właśnie tworzy takie komunikaty niewerbalne. Moi drodzy, życzę Wam przyjemnych warsztatów, przyjemnej pracy twórczej i do zobaczenia na kolejnych warsztatach, na kolejnym spotkaniu.